O!
Kot chciał się upodobnić do twojego kontentu, dlatego poszedł do kuwety Gucio Happy.
Co ty robisz? Sprzedam kota. Na szczęście czysty. Sprzedam kota. Chce ktoś kupić?
Dobra, to jest celem.
Spokojnie, to już po stryku się ogary, to że trzeba ten.
A nie, nie chcemy dla widza pokazać, że był zrobiony?
Że się coś... Raczej widzowie wiedzą, <laughs> że ten, a to nie ma co ten. A jeszcze się, jest, wiesz, pamiętaj...
Sorry, ja jestem z teamu
Ja się odsunę. Razem bawią. Czekajcie. Bawią, to znaczy... Racuch obserwuje Lunę i Luna obserwuje Racucha.
Pewnie, pewnie.
Czekajcie, wam pokazuję. Teraz powiedzcie, czy widać.
Muda, muda, muda.
My będziemy sobie na telefon z telefonu.
Z telefonu.
No, widzę, mówię,
Ale na przyszłość, no na przyszłość, Karolina, widzisz, jak to wygląda?
Na przyszłość to tutaj nie będziesz zapraszany, Smerf.
Oj. Chodzi.
No tak jest w przepisie, 26 do 28 cm.
No nie możesz innej mieć.
No nie możesz. Masz linijkę?
Mierz to.
Albo, a wzór na pole koła, proszę bardzo.
No, no, Dawid.
Dawid.
No bo ja wiem, tak się składa.
A na promień, proszę bardzo.
Na promień, no może.
Na promień koła wzór?
Nie, na promień...
Na obwód.
Nie, na promień...
A to jest indukcyjna, nie?
Tego.
Czego?
Nie wy... Kurwa, czyli ta jabłka, ja pierdolę.
No.
I to się źle... Jest za ten krew ban?
Nie, nie, będzie dobrze, będzie dobrze.
Jest, za Self-harassment.
Ale to jest self-harassment, to jest w kuchni, no nie?
No.
No ale jak kurwa odetnie palec.
Nie, ale to ja wolę w tą stronę, a nie mogę...
Może
Jezus Maria, nie mogę na to. Ja wezmę kamerę w prawo.
Ja się boję, jak on to obiera.
No ale o co ci chodzi?
Niech on to robi, niech on to robi.
Wiesz co, Eskacz,
Daj, daj, daj.
Ale mega dobrze mi idzie.
Co było poza jabłkami?
Chleb trzeba pokroić. Chleb trzeba pokroić.
Dobra. Potrzebujesz...
Czy on mleka szukał?
Mleka potrzebujesz.
No ja bym mleko trzymał w lodówce, no nie wiem, jak tu się robi, ale... No kurwa, chyba inaczej.
Co to jest?
Poczekaj, poczekaj, no to...
A, bo Thorek się ukrywa.
No tak, tak.
A jaki to jest kur... debil, jego morda jest wszędzie i on się boi pokazać twarzy, mimo że każdy wie, jak wygląda.
O, dobra, jest schowana jakby co. Ty, a może świerszcza mu damy? Może mu świerszcza damy, bo diables kupił świerszcza przecież. Na pewno nie łyżką? Nie no, jakbym go tak tycał łyżką, to było git. Ale to, no jak no, koty, świerszcze chyba ten. Cześć. Jesteś trochę sus. Co ty robisz? Co ty robisz? Na pawilonach. A Marek na ciebie czekał.
O! No zapatrzyłem się w czat. A długo, długo tu stoisz?
<laughs> Nie, już 10 sekund.
Aha, no spoko.
Ogólnie ja biję Karolinę, ponieważ miała wstać do 6.
No co ty gadasz?
Nieważne, kupili gdzieś czarnoprochowca, nie? Czy przez internet, czy na miejscu i nie mają jeszcze takiego kolegi. Jest w porządku, nie? Nie boi się internetu. No bo wiesz, albo trafisz na takiego, wiesz, starego ubeka, co tam w ogóle nie wie, co to jest gadu gadu.
No
YouTube, nie?
Dobra, walę wiadro, widzowie.
No a co ty chciałeś?
Nie no, dziękuję, sznurek, no właśnie to.
Nie to! Chciałem sit down! Nie! Nie! Ja chciałem sit down! Przecież to jest sit down! O kurde! Ja też chciałem powiedzieć, że jak coś to przypadek.
Karolina i mogą robić.
Okej, a wy razem będziecie grali, czy jak?
Zobaczymy, magister jeszcze chyba gry nie pobrał.
Mam pobrane, ale jeszcze tam nie skonfigurowałem sobie paru rzeczy.
A, dobra. No jak były jakieś problemy, to się można pisać, to pomożemy.
Jak będą problemy, to pójdę spuścić się w dokładnie.
Aha.
A ja będę stać i kibicować.
Aha!
Że tak
Nie mamy tu. No idź sobie!
Dawid, tylko 5 razy.
No co to?
Szybko przez to przejdziemy.
Nie!
Sram na ciebie.
Co?
No nie, no bo...
Przyszła kobieta. Nawet dwie.
A co ty robisz? To dla miało być.
Zjadłem ciasto. Głodny byłem.
Jezu, Dawid, jak w prawdziwym życiu.
Nie!
Wykruszysz sobie i ściągniesz węgiel i będzie dobre.
Widzę, dużo Katowic ci zostało, co?
Lepsze spalone niż surowe. Moja mama zawsze tak powtarzała, wiesz?
Dawida ulubiona.
To co miał problem?
spadnie do lawy, ten ma małego penisa.
No to ja. A!
Pewnie spanko.
Czyli co to jest żabki? Lodzika. Obojętnie.
Ale to z żabki, nie przed żabką.
Obojętnie.
Ty się głupio śmiejesz, ty się głupio śmiejesz, to czy znowu ci to zgarsza, czy wracamy do tego samego tematu?
No nie, nie.
Okej.
Boli cię, Karolina, wielki Thorek.
I patrzcie, co mi przywiózł.
A wczoraj oglądaliśmy ten film, co jest ten Sigma.
Kumacie? To mi przywiózł z Amsterdamu.
<laughs> Piękny, moim zdaniem jeden z lepszych magnesów, jaki mamy. <laughs> Co ty mnie bijesz? Dominacja? No czemu dominacja? Przecież nie jestem dominowany przez... Dziękuję, Karolinka.
No, jeszcze jeden drzwi, jeszcze jeden drzwi, minus 50. Ładny.
Paka. No właśnie to są fragi
Kurwa, jest tam. Przeszedł na rampę idzie.
Tak.
Cześć, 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 cześć. Ej, nie przeszkadza ci, że on tak drze ryj. Ja siedzę koło niego i ogłuchłam.
Co jest?
Ale wiesz, jak to jest jeszcze? Bo już wyobraź sobie, że leżycie sobie razem w szacie się to mówi. Ej, widziałaś to?
Bez kitu, kur... Ja siedzę koło niego i on... Ja wiem, ja wiem!
No, o co chodzi? Co to, jakiś roast mnie?
Zakręciła się butelka i to jak już trzymasz przy buzi ten, to zakręcasz, tak żeby się w środku, wiesz, o, popatrz. Żeby się zrobił taki wirek w środku i musisz otworzyć przełyk, tak żeby bez przełykania
Coś ja tak nie potrafię.
Wlatywało ci woda do gardła, bo za szybko będzie ci lecieć woda i nie zdążysz przełykać i się potem poplujesz i polejesz.
No to stoję po lewej stronie, żeby cię nie popluć i tak. Robię tak, puszczam troszeczkę powietrza.
Nie, już puściłeś powietrze w sensie teraz. Zakręć, mocno, mocno energiczny ruch. Co ty robisz? O. Piciu? Dużo piciu. Oj, dużo piciu.
Zaklinowało się.
Co się zaklinowało?
Zacisło mi się gardło.
A!
Oła! Taki mój strój wybrany na dzisiaj. A tej... O kurde!
Ej, zajebiście tu jest.
O kur... O.
Mam nadzieję, że miałeś kamerę do
O tak! Oła! Zobacz czat, oła!
No czekamy, aż zaryczysz. No zarycz! No ale weź, no daj mu, bardziej! Ale sraka. <laughs> Prawie jak Mustang. Dawid, zapal papieroska, będzie lepiej.
Nie, po prostu męczy mnie to, że Smerf opiera swój content na obrażaniu mnie.
No tak. No nieprawda.
No tak, Smerf...
Dosłownie rozmawiam z ludźmi.
No nie, no Smerf, ty wszystko co robisz, to tyczy się wokół tego, żeby mnie obrażać.
No nie.
No tak!
Mega przystojny jesteś, Dawid.
No ale nie chodzi o to, że aż teraz k***wać.
<laughs> No i widzisz, i sam defaultowo na rację.
Nie.
Czekaj!
Za późno chyba. No nie, bo... Ej.